Hej, siemanko, to to witam was na moim kanale. Jeśli mi się was podoba, dajcie dużo łap w górę, subskrybujcie ten kanał, by być na bieżąco. Zaczynamy! Dzisiaj was witam w kolejnym jakby takim zwiastunie, gdzie widzieliście właśnie ten dom, który teraz widzicie. No. Więc wchodzimy do tego domu, zobaczymy ten dom w skrócie. W tym domu nie było mnie osiem lat, ponieważ tyle byłem w szkole podstawowej. Dlatego zapraszam do oglądania. Więc witam was już po intrze, zaczynamy grać. No jak widzicie, no kurczę, dużo jest tutaj <laughs> pajęczyn, no osiem lat mnie nie było. Ach, numer czterdzieści trzy, Las Borowy. OlitoYt. Ach, ach, te czasy. Ale, no właśnie, nikt nie zapalił tutaj żadnej pochodni, więc wyciągnę walizkę. Muszę wziąć moją zapalniczkę, aby, no wiecie, żeby zapalić to. O. Wtedy będą ludzie wiedzieli, że tu mieszkam. W mojej starej willi. No, chodź to do nas. Walizko piękna. Ech, mam klucz do naszej willi. Dlatego zapraszam do środka was. W nasze moje skromne progi. Ojeju. Ale tu zarosło. O. No w sumie też nikt tu nie kosił. Ech, kowadło nikt nie ukradł? Nie ukradli. Ech, ale piękna willa. Wejdźmy do środka. Też zapalmy. Ach. Otwórzmy drzwi. Otwarliśmy, ale dobrze mamy. Ach. Jesteś, co to jest? I to dwa. Gdzie my mamy? Trzeba zapalić świecę. Moja kuchnia piękna. Tutaj gotowałem jedzenie. W sumie moi rodzice gotowali jedzenie. Teraz mieszkałem w innym pięknym miejscu. Ach. Masakra. Czy coś zostało w lodówce? Niestety nie. O, jesteś. Pójdźmy zobaczyć, co tu mamy. <gasps> Mój bilard. Ach, te czasy szybko lecą. Trzeba zapalić. Wszystko, żeby się pięknie świeciło i paliło. Tutaj graliśmy w gry. Ach, a tutaj jedliśmy rodzinną kolację. A tutaj? Co tu się stało? Proszę mi powiedzieć, co się stało tutaj. O, jesteś. I to jeszcze takie coś. O! Co to jest? Co to było? Przepraszam bardzo. Ach, To jest przerażające. Przepraszam. Na pewno my musimy mieć jakieś stare rzeczy tutaj. O! Czerwone. Y, dziwne dźwięki tu są. Przerażające. Pobiegnę szybko to zatkać, bo ktoś mi się włamie do domu. O! O nie. Czyżbym utknął? Y, to, ej, to było przerażające. Ja nic nie widzę. Zatkajmy to wszystko, te okna. Nikt nam się wtedy już nie włamie. Wyjdźmy stąd. Szybko. Jeju. O. Uciekajmy stąd. Zatkajmy to. A nasz pokój dalej tu jest? Chyba czas na przeprowadzkę do innego miasta. O, moja szafa. Zapalmy też świecę tutaj. A moje łóżko? Tak. A, a to pięknie kiedyś było. Mieszkać w spokoju. Ach. Odłożę tutaj złoty zegarek, który dostałem na szczęście. Kompas dziadka. Klucz do willi zostawmy na razie. Też zostawmy. Drewno nawet się rozwaliłem. Ech, zapalniczkę trzeba zostawić, bo nigdy nie wiadomo, kiedy zgasną świece. Co jeszcze my mamy tutaj? Kurczak z rożna, jakby nie był głodny. I oczywiście papier ukończenia szkoły podstawowej jest! Ach, ale ciekawie. Luneta prababci. I siekiera, gdyby mnie ktoś zaatakował w trakcie tej drugiej drogi. Ojeju. Burza jest. Odłóżmy wszystko, moją walizkę. Klucz zostawmy, siekierę włóżmy. A, a to? Jasno, trzeba zostawić. Ach. Musimy odnowić ten dom. Lecz teraz nie mam na to pieniędzy. Dlatego muszę wyjść do nowego mieszkania. Dlatego oficjalnie rozpoczynamy sezon pierwszy Minecraft Życie. Zapraszam Was serdecznie, widzowie, moi drodzy, no, na dwudziestego czerwca na odcinek z Minecraft Życia. I oczywiście pewnie na podsumowanie sezonu wrócimy i odnowimy, albo jeszcze jakiś wleci film z making offu tego, więc no. Dzięki za oglądanie, zapraszam na dwudziestego czerwca, godzina szesnasta, na ten właśnie kanał. Dzięki za oglądanie, pa pa!